One są nieużywane.
Stały. One są nieużywane, ewentualnie są troszkę zleżałe.
Oto hit Wojska Polskiego, kalesony, w które nikt z żołnierzy się nie zmieścił i teraz można je kupić, ale wybór jest o wiele większy.
Mamy sorty umundurowania, pokrywę kotła dużego, yy, bańki blaszane.
Na promocyjnej liście jest też między innymi ościeżnica okienna skrzydłowa czy zbiornik na wodę na płozach. Kategoria czwarta.
pięć złotych plus V A T.
Do zakupów zachęcał nas Arkadiusz Duriasz, specjalista sekcji przejmowania i zagospodarowania rzeczy ruchomych, ruchomej między innymi kurtki.
Chodzili w niej żołnierze. No, dla potencjalnych ludzi.
Potencjalnych ludzi, czyli klientów, nie brakuje, bo jest w czym wybierać.
Pelerynę czy coś,
A które mienie ruchome najbardziej się panu podoba?
które mnie nieruchome. To znaczy jak to?
Mienie ruchome to jest sprzęt, który nie zaliczamy do nieruchomości i jest możliwość przetransportowania.
Czyli to, co się rusza.
To, co można przetransportować.
Mnie najbardziej zainteresowało ruchome wiadro szpitalne, pedałowe. Zamówienie przy Królewskiej jeden.
Trzydzieści jeden groszy jedna sztuka.
Odbiór w Celestynowie, niedaleko Otwocka, ale najpierw trzeba się umówić. Chciałbym odebrać wiadro szpitalne pedałowe, które kupiłem.
E, proszę, proszę, pan przyjedzie.
Promocyjna cena, teraz sprawna obsługa. Jedziemy. Wiadro szpitalne pedałowe, to tutaj mogę odebrać? Tak. Tak, ale bez kamery. Faktura na kosz za trzydzieści jeden groszy. Podpisy i pieczątka to przecież ściśle tajne dokumenty. jedenasta trzydzieści zamówiłem wiadro szpitalne pedałowe. Jest dwunasta trzydzieści i kosz już mam. Jest tanio, szybko i solidnie. A mówią, że w wojsku kryzys. Łukasz Wieczorek, T V N Warszawa.